Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. Jak widać, atakujemy. Robimy wykop pod fundamenty. Będziemy budować tutaj dom na start bez kredytu, sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe użytkowe. Materiały z budowy na kanale pojawią się niebawem. Także tak. Widać, najpierw humusik ściągamy i dopiero zaczynamy kopać na docelową głębokość, bo szkoda ziemi, nie? Szkoda ziemi, ziemia droga. Zawsze poproście koparkowego, żeby najpierw zdjął humusik, zdjął tą ziemię, nie wymieszał tego, a ziemia się zawsze przyda. Tym bardziej jak macie nierówną działkę, tak jak tutaj. Także tak, pozdrawiam.